Walka, która miała się odbyć w świebodzickiej hali Osiru o tytuł Mistrza Świata w kickboxingu, poprzedzona była ważeniem zawodników. Zwyczajowo w takich przypadkach dochodzi do złowrogich spojrzeń i sytuacji. Jednak w tym przypadku nic takiego nie miało miejsca. Porozmawialiśmy więc z zawodnikami, na ile oceniają swoje szanse tuż przed walką.
Będąc szczerym, za dużo o nim nie wiem, ale właśnie tak lubię walczyć, nie wiedząc nic o przeciwniku.
I don't really know much about him, to be honest, but that's the way I like to fight. I don't like to know anything about my opponents.
Chcę, by walka była taka, jaką sam sobie ułożę.
I like to do the fight the way I want to do it.
Prosto wyjść, mieć nadzieję, że wszystko się ułoży.
So just go in there and hope for the best.
Z kolei na pytanie, co sądzą nawzajem o swoich przeciwnikach, odpowiedzieli.
Niech uważa na mnie.
Obviously, I've got a lot of respect for all my opponents I fight with, and I just hope we put on a really good fight and hope the crowd love it.
Zawsze podchodzę do przeciwnika z ogromnym szacunkiem. Liczę, że stoczymy naprawdę dobrą walkę. I miejmy nadzieję, że tłum, widownia pokochają to, będą zadowoleni.
So it's all about them at the end of the day. They're the ones that come to watch us.
Chodzi głównie o nich, w końcu przychodzą nas oglądać.
No jest silnym, silnym zawodnikiem, mocno potrafi uderzyć z ręki, więc będzie trzeba uważać.
Trener Garetha Richardsa w swoich ocenach był równie powściągliwy, co sam mistrz świata.
Gareth bardzo ciężko trenował i jutro będzie można to zobaczyć. Będzie to dobre widowisko. Gareth jest silnym wojownikiem, technicznie ma dobre kopnięcia. Bardzo, bardzo silne uderzenia pięścią. Zobaczycie jutro.
Ale już na pytanie o to, co sądzi o Polsce i o polskim pretendencie do tytułu mistrza świata, wykazał większą pewność siebie.
Polska jest w porządku, jeszcze nie widziałem przeciwnika Garetha, nie mieliśmy żadnych jego nagrań, ale Gareth jest mistrzem i miejmy nadzieję, że podejdzie do mistrza. Jest dobrym przeciwnikiem i Gareth będzie chciał przetestować go jutro, więc zobaczymy.
Podczas ważenia w Galerii Wiktoria obecni byli również prezydenci Federacji WKA zarówno Polski, jak i Światowej Federacji WKA.
I'm the president of the WKA.
Jestem prezydentem WKA, Federacji Światowego Kickboxingu i Karate.
The WKA is the World Kickboxing Karate Federation.
Początki sięgają 1976 roku w USA.
Was established 1976 in the USA.
Jest to największa profesjonalna federacja wschodnich sztuk walk na całym świecie.
Is the biggest professional martial arts federation in the world. We have over 100 countries where we work together.
Współpracujemy z ponad 100 krajami na całym świecie.
We have events in China, in Australia, in USA, and of course in Europe.
Organizujemy uroczystości w Chinach, Australii, USA, oczywiście w Europie.
And I'm really proud that we get this great event here in Poland.
Jestem bardzo dumny, że udało się zorganizować to wspaniałe wydarzenie w Polsce.
Mamy wiele federacji. Z tego, co mogę powiedzieć, WKA jest najlepszą z nich. Nie dlatego, że ją reklamuję, tylko dlatego, że taka jest prawda. Mamy 130 oddziałów na całym świecie i 30 tysięcy członków, także wszystko mówi za siebie.
That's the thing by fighting, of course, he can win.
Jeśli mowa o samej walce, może wygrać.
I know Richardson. I know Richards.
Znam Richardsa, walczy bardzo dobrze, pół roku temu widziałem jego walkę, była dobra.
He fights very well in Germany. I think 6 months ago I saw his fight was good. I think tomorrow we will see a great fight.
Myślę, że jutro zobaczymy wspaniałą walkę.
But you never can say who will win.
Jednakże nigdy nie można przewidzieć, kto wygra i jak prezydent nigdy nie mówię tego, kto wygra.
And as my position as a president, I never say it. <laughs> Who's the better? Yeah. For myself is I really believe that the best man should win.
Osobiście wierzę w to, że wygra lepszy.
Walka na poziomie tytułu o Mistrzostwo Świata nie zdarza się często w Polsce, a tym bardziej w okolicach Wałbrzycha. Walka i cała gala bowiem odbyła się w niedalekich Świebodzicach.